What they call me. I promise that you'll never be lonely.
Cześć! W dzisiejszym odcinku będzie trochę nietypowo, gdyż będzie to MOC z Lego City, taki zrobiony przeze mnie. A więc zaczynajmy. Ten MOC przedstawia fast fooda, tutaj użyłem diner napisu. Jest to użyty gotowy jakby już billboard z zestawu Hidden Side. Nie wiem, poczekajcie chwilę, już go może pokażę. Dam pauzę na chwilę. Ten billboard jest dokładnie z zestawu 70422. Nie wiem, czy tutaj to wejdzie. O, trochę ciężko. Jest to z tej restauracji. Instrukcja, przepraszam za światło, bo to tak moja lampka. To jest już trochę późno, jak to nagrywam. A przejdę dalej do makiety. Użyłem tutaj elementów roślinnych, które zamówiłem, możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, na przykład takich liści. Płytki, które dałem na wierzch, żeby tak tutaj wyglądały na rogach. Dam tutaj płotek, marchewkę i przeszklone drzwi, też według mnie ładnie wyglądają. To są akurat te tutaj, co mówiłem, płytki, to są tile 2 na 1. Tutaj użyłem, nie wiem, czy to dokładnie tak się nazywa, bo ja tam nie wdrożony jestem, techniką Snot. Tutaj mamy też właśnie zestaw Hidden Side, ale to było taki podziemny pociąg, to jest Central Square, nie wiem, dokładnie nazwy nie znam. Tutaj jeszcze roślinki. Są też tutaj, użyłem wielu liści, które właśnie zamówiłem, dokładnie użyłem 25 sztuk tych liści, 20 takich zawijasów, nie wiem, fasolki na to mówię. Marchewki gdzieniegdzie też dałem, chociaż nie wiem, czy one za bardzo pasują. Tutaj funkcja, bardzo ciekawa funkcja, a potem ją pokażę na koniec. Wokół drzewo i słup. Już pokażę od góry, jak ten słup wygląda może. To jest ciekawa jeszcze rzecz. Też taki słup tutaj jest. Jeszcze pokażę tutaj taką ciekawą rzecz. Tylko odwrócę moją makietę. Przepraszam, jak to pierwszy raz nagrywam telefonem, ale bokiem. Tutaj zrobiłem ciekawą rzecz, a mianowicie dla Spidermana Miles Moralesa, który jakby wlatuje na ten słup. Użyłem tutaj, nie wiem, czy to pipy są, nie wiem, przezroczystej takich po prostu kolumn, można powiedzieć. Są tu też frytki, które jakoś dużo mi nie zajęły, a nawet jak na takie kanciaste, to wyglądają bardzo ładnie.
Tutaj pokażę. Takie płytki zrobione. One są zrobione na cegiełce 2 na 1 z groszkami. Ulica. Mianowicie, no nie miałem niestety, nie miałem tajfu, żeby zrobić to tak gładko, ani na chodnik, ale użyłem po prostu zwykłych płytek. Według mnie to tak ładnie wygląda. Rower górski, on jest akurat też z Hidden Side'u. Tutaj chłopak idzie z marchewką. Nazwałem go Ronin, nie wiem dlaczego Ronin z marchewką idzie. A więc co? To może przejdźmy do wyglądu w środku. A więc użyłem już tego naszego separatora. To jest akurat z zestawu baza Avengers, przepraszam, tak się jąkam. I co? Zobaczmy może od środka. Od środka prezentuje się to tak. Jest tutaj kuchnia. Mam tutaj tak jakby piecyk, jest rura zrobiona, kawa, kurczak jest w środku. Tu mamy rybę, jest szafeczka otwierana. To jest tak fajnie zrobione, że dam tila 2 na 3. Może wyciągnę może tą szafeczkę. O. Czekajcie, dam na statyw znowu. O. Mamy szafeczkę z dwóch półek. Tutaj mam łyżeczkę z Lego. W drugiej półce dałem, wiem, że to powinno być mianowicie w kasie, no ale jakoś nie miałem tam miejsca, to taka kasa zrobiona byle jak w sumie. Banknot 100-dolarowy chyba. Przejdźmy dalej do środka. W środku dalej mamy stoliki z Hidden Side'u, dwie figurki Jack, ta zapomniana druga była, napój, telefon i hot dog. To jest deskorolka, także z Hidden Side'u. Jest także tutaj beczka, taki kosz. Tutaj mamy pana, który z dzieckiem kroje parówkę. Taki chłopczyk. Powiedzmy Jasiu. Z bardzo fajną koszulką z nadrukiem pizzy. Nasza kasjerka. To jest taka kasa, to jest taka z Lego Star Wars użyłem. Od komory zamrażania. A więc poczekajcie chwilę, wrócimy na pierwotne miejsce. A więc w sumie to wszystko. Makieta wyszła nawet dobrze. Ja ulepszałem co jakiś czas. Ocencie sami możecie cenić, zostawiając łapkę w górę oraz suba na tym kanale. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!